Cześć! W trakcie makijażu pomyślałam, że pokażę Wam od razu test na żywo i będziemy testować, jak już wiecie, korektor z MAC'a Pro Longwear Concealer. I właśnie ja mam już skończony makijaż oka i została mi tylko twarz. I ten korektor nakładam przed podkładem, ponieważ ten sposób jest lepszy. Ja głównie, czy przeważnie zawsze też tak robiłam, że nakładam najpierw korektor pod oczami, a później podkład. Natomiast wiem, że niektórzy z Was mogą to robić odwrotnie. A w tym przypadku lepiej, jak ten korektor jest bezpośrednio nałożony na twarz, a nie na podkład, ponieważ jest właśnie długotrwały, więc ładnie przyklei się do twarzy. Jeżeli chodzi o takie wstępne informacje, to tego korektora jest dziewięć mililitrów. Jest, data ważności jest od otwarcia sześć miesięcy, więc jest krótka. I on kosztuje siedemdziesiąt siedem złotych bez tej zniżki wizażowej. Ten produkt jest z pompką, więc jest higieniczny i łatwiejszy w wydobywaniu, chociaż wiem, że wiele osób narzeka na to, że jest um, mniej wydajny przez to, ponieważ ta pompka jest taka upierdliwa trochę i daje zbyt dużo produktu. E, natomiast mi jakoś tak bardzo dużo tego nie daje. Czy daje na pewno wystarczająco i minimalnie za dużo, ale to nie jest aż takiego strasznie, czego nie mogłabym przeżyć. E, drugą rzeczą jest to, że producent... Ryczka! Ryczka! Producent zapewnia nas, że ten, pod, że ten korektor jest długotrwały, lekki, o wykończeniu matowym i że trzyma się właśnie do piętnastu godzin i że jego krycie jest lekkie, lekkie do średniego, więc można budować krycie i rzeczywiście tak jest. Ja tego korektora używałam ze trzy razy, więc już jakąś tam opinię na jego temat mam. Natomiast pokażę Wam, jak wygląda na twarzy, jak się go aplikuje i przyjdę do Was po kilku godzinach i pokażę, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy mówiłam, ale mam w odcieniu N C piętnaście, więc po jednej stronie oka będę nakładać palcem, a po drugiej pędzlem. Więc może już nie przedłużając, zaczynamy. Bardzo łatwo rozprowadza się na, pod oczami, na skórze. Nie ma z tym problemów, nie robi jakichś placków. Bardzo łatwo się rozprowadza i bardzo szybko.
On teraz tak szybko zrobił się taki mm, klejący, taki lepiący właśnie, więc jego konsystencja jest taka właśnie, że tak przywiera do skóry, ponieważ jest, tak się właśnie klei. Ale jak widzicie, ma wykończenie takie satynowe, nie jest to matowe wykończenie, więc tak wygląda różnica między e, pomalowanym okiem a niepomalowanym, więc widzicie, że ładnie przykrył, fajnie rozświetlił em, oko. Jest dla mnie jak najbardziej w porządku. Teraz wezmę pędzel i użyję do tego Hakuro H sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo lubię nim nakładać korektor pod oczami. I od razu nakładam na pędzel ten korektor i będę nakładać. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby nawilżyć skórę pod oczami. Ja akurat użyłam tej kremu Alantan Dermoline na całą twarz i właśnie też pod oczami. Czy widzę jakąś różnicę między nałożeniem palcami czy pędzlem tego korektora, to myślę, że mm, pędzlem można zrobić fajniejsze krycie, można łatwiej zbudować te krycie i wydaje mi się, że ładniej chyba wygląda. Chociaż oczywiście palcem też bardzo ładnie wygląda. Pod oczami natomiast chyba bardziej mm, podoba mi się efekt nałożony korektor pędzlem, natomiast nie ma aż takiej jakiejś wielkiej, wielkiej różnicy. Nałożę jeszcze od razu tym pędzlem. Nałożę na jakieś niedoskonałości, zobaczymy jak przykrywa, bo tak szczerze mówiąc tylko nakładałam na, na pod oczy, ponieważ do tego ten korektor kupiłam. Więc niedoskonałości w miarę przykrył, nie jest to jakieś pełne krycie, natomiast um, zneutralizował trochę te zaczerwienienia. Nałożę teraz podkład i na pewno nie będzie widać, nie powinno być widać przynajmniej tych niedoskonałości. A też um, od razu jak już nałożę podkład, teraz nie będę tego robić, tylko jak nałożę podkład, użyję pudru właśnie, żeby zagruntować ten korektor. Jest to z Manhattanu Soft Compact Powder, jest to taki lekki puder, który jakoś nie matowi bardzo mocno i właśnie zagruntuję nim ten korektor. Um, więc na, na razie wstępnie to tyle i widzimy się później. Jeszcze zapomniałam wspomnieć, że jest godzina dziewiąta czterdzieści trzy, więc e, widzimy się później. Jeszcze zobaczcie tutaj, jak mam ten korektor. Też chciałam Wam pokazać, jak wygląda jego trwałość, jego odporność na wodę. Tu mam właśnie wodę, spsikam.
Ten korektor. Zobaczcie, przecieram tutaj palcem. Zupełnie nic się nie rusza z miejsca. Więc jedyną możliwością zmycia jego jest użycie em, dwufazowego płynu do, do właśnie do produktów wodoodpornych. Cześć, przychodzę do Was podsumować test korektora z Maca. Jest godzina dwudziesta dwadzieścia sześć, więc minęło ym, jedenaście godzin. Um, więc to dosyć, dosyć dobry test korektora, tym bardziej, że producent zapewnia do piętnastu godzin trwałości. I co mogę powiedzieć? Może Was od razu przybliżę, że korektor trzyma się cały czas na, połowie, na powiekach pod oczami. Po prostu jest nienaruszony. Wygląda naprawdę świetnie i myślę, że spokojnie wytrzyma jeszcze kilka dobrych godzin. Natomiast ja już chcę zmyć makijaż, dlatego od razu do Was teraz z tym przychodzę. A i nie, nie użyłam tego pudru z Manhattanu, tylko użyłam pudru, tylko użyłam tego pudru z P S D przez przypadek, bo, bo pudrowałam nim całą twarz i po prostu odruchowo już zaczęłam pudrować nim pod oczami, więc myślę, że też um, spowodował zbyt mocne przesuszenie pod oczami, ponieważ ten korektor zebrał mi się tutaj delikatnie w zmarszczkach i w ogóle jak się uśmiecham, to nie wiem, czy będziecie to widzieli, ale bardzo podkreśla mi te zmarszczki mimiczne, czego bez nałożenia tego korektora nie, nie widać tych zmarszczek, natomiast on bardzo to podkreśla, ale to oznacza właśnie, że jest długotrwały. Na pewno pod ten korektor trzeba nałożyć mocny, mocno nawilżający krem, ponieważ właśnie może podkreślić suche, suche zmarszczki. zmarszczki. Natomiast jest naprawdę świetny, jeżeli chodzi o trwałość, jak widzicie, po prostu jest bez zmian. Także jestem z niego bardzo zadowolona i polecam Wam wypróbowanie tego korektora, jeżeli jeszcze, go, jeszcze jego nie mieliście. I to tyle, jeżeli chodzi o ten test. Dajcie znać, jak się u Was sprawdza, jeżeli go już mieliście. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!